Filmy przygodowe w latach osiemdziesiątych miały swój urok. Scenę, w którym Indiana Jones uciekał przed wielką kulą, wielkim głazem, pamiętamy do dziś. Po tym filmie w latach osiemdziesiątych wychodzi właśnie ta gra Rick Dangerous. Jest to oczywiście ukłon w stronę Indiana Jonesa z Poszukiwaczy Zaginionej Arki. A Atarowcy, jak również inne sprzęty ośmiu- i szesnastobitowe otrzymały swoją grę Tony. A gdybyśmy połączyli te wszystkie postaci i dodali jeszcze Dartha Vadera z planety Wulkan, otrzymalibyśmy właśnie tą grę. Doktor Dangerous. I właśnie o takim czymś również pomyśleli twórcy tej gry, żeby właśnie połączyć te wszystkie postaci i zrobić taką świetną platformówkę dwa D. O co chodzi w tę grze? Słuchajcie, w stację uderza piorun podczas gwałtownej burzy tropikalnej. Uderzenie aktywuje systemy bezpieczeństwa tajemniczego sanktuarium, a nasz bohater po upadku znajduje się w labiryncie korytarzy. Celem doktora Wiktora Dangerousa jest przywrócenie systemów jego stacji badawczej i dezaktywacja niebezpiecznych protokołów bezpieczeństwa świątyni Xol'Tan. Tak mówi nam instrukcja do gry. I jak sami zauważyliście, wcielamy się w bohatera w żółtym kostiumie. Ciekawe, skąd ten pomysł. Aczkolwiek może tam być jakieś promieniowanie wymuszające noszenie takiego kostiumu. No, mamy oczywiście grafikę dwuwymiarową, no bo wiadomo, że w Rick Dangerous i te wszystkie inne gry, które kochamy, również były graficznie dwuwymiarowe. Tutaj jest troszeczkę inaczej. Tutaj jest coś podobnego jak w Tonym, że mamy platformy i u góry, i na dole, tak więc nie tylko, że idziemy cały czas w prawo i dochodzimy do punktu wyjścia. Tutaj musimy dobrze pomyśleć, gdzie mamy pójść, aby zebrać wszystkie nasze baterie, które sami właśnie w tej chwili widzicie, mamy na naszym ekranie. U góry ekranu mamy informację, ile baterii już zebraliśmy, to są te białe kreski, a te trzy czerwone są te, które jeszcze nam brakują. W każdym levelu są, y, jest dziewięć baterii, które musimy zebrać, żeby aktywować przejście do kole-, do kolejnego poziomu. A te poziomy są naprawdę, naprawdę niełatwe. Może w ten sposób. Po środku oczywiście mamy informację, ile mamy żyć. Ja zauważyłem, że w przechodzeniu z levelu na level nasze życia raz na jakiś czas powiększają się. No i jeszcze jedna rzecz, jak sami widzicie, jak Rick Dangerous miał od razu pięć pocisków, tutaj nasz żółty bohater musi znaleźć doładowanie do swojego pistoletu, do swojej broni, a te są niestety ograniczone i trzeba czasami naprawdę dobrze pomyśleć, czy mogę strzelić w przeciwnika, czy też spróbować go przeskoczyć. Jeżeli uda się nam to przeskoczyć tak jak teraz, to zaoszczędziliśmy jeden pocisk, który kto wie, może przydać się później.
No i oczywiście dzięki naszej laserowej broni możemy nie tylko bronić się przed patrolującymi korytarze wrogami, jak sami tam zauważyliście, takimi jak szkielety, czy też dziwnie latające stwory, które o dziwo bardzo przypomina mi stworka z Dooma. Tamten był czerwony, ten jest zielony, z takimi skrzydełkami netoperka, ale coś tutaj chyba twórcy mieli na myśli. Ale wracając znowu do gry, słuchajcie, nasze pociski uruchamiają również rozrzucone po poziomach przyciski, które umożliwiają nam przejście, otwarcie lokacji, które jeszcze w tej chwili nie są dostępne, ale pamiętajcie, możemy je dotknąć, a czasami, no niestety, trzeba będzie wystrzelić nasz laserowy przycisk. Niektóre są łatwo dostępne, niektóre naprawdę są tak ukryte, że tylko wiązka lasera dotrze do tego przycisku, aby go przyłączyć i odblokować poziomy zamknięte w tej chwili. Twórcy również tej gry pomyśleli o jednej ważnej rzeczy. Wiadomo, że mamy bardzo mało żyć, które kończą się po jednym konflikcie, jednym dotknięciu z wrogiem, z kolcami, które też tutaj są, jak sami widzicie. Mamy komputer na każdym z poziomów, który raz na jakiś czas powie nam, jaki jest kod do ostatniego levelu, w którym byliśmy, więc te kody trzeba będzie dobrze zapamiętać albo sobie zapisać. To zmniejszy naszą złość, gdy zginiemy i musimy zaczynać od początku. Drugą sprawą, którą tutaj <laughs> twórcy postawili bardzo wysoko, gdy jesteśmy już w całym levelu i giniemy, cofamy się do początku naszego levelu. I wszystkie, tak jak teraz, i wszystkie znajdźki, które znaleźli, znaleźliśmy wcześniej, musimy na nowo odszukać. Czy jest to dobry pomysł, czy jest to zły pomysł? Sami ocencie. I ja na początku byłem zły, gdy musiałem zaczynać wszystko od początku, ale teraz już się przyzwyczaiłem i wiem, że tak może powinno być. Jeżeli będziecie chcieli zagrać w tą grę, od razu powiem wam moją y, strategię. Lepiej poczekać na te kolce, gdy są schowane, niż próbować je przeskoczyć, gdy są wystające. Mimo tego, że wydaje nam się, że damy radę, czasami jest tak, że milimetr, naprawdę milimetr potrzeba, byśmy zginęli, a gdy kolce są schowane, możemy bez problemu przejść po takiej pułapce. Oczywiście czas jest nieubłaganie krótki na taką reakcję, na takie przejście, ale naprawdę uwierzcie mi, lepiej poczekać i nie przeskakiwać tych kolcy, gdy są otwarte. Mówię z doświadczenia. Złość, gdy zaczynamy znowu cały level od początku, może dobić każdego.
No a jeżeli zainteresowałem Was tą grą, to mam dla Was dobrą wiadomość. Gra w wersji cyfrowej jest dostępna za darmo. Oczywiście twórca prosił o donację, jeżeli gra Wam się spodoba, więc zostawcie może mu parę dolarów, aby cieszył się tym, że jego praca nie poszła na marne. Yy, wersja pudełkowa również jest dostępna, można ją zamówić, kosztuje trzydzieści dolarów, naprawdę ładny wydany box z wersji, wersją dyskietkową, no oczywiście, a wersję cyfrowe możecie sobie pobrać. W tej chwili mamy tam pliki A D F, mamy pliki L H A, oczywiście dla A pięćset mini, jak również ci, którzy nie mają sprzętów retro, czy też A pięćset mini, ale macie P C ta, również dla Was jest przygotowana wersja tej gry pod Windowsa, czyli pobieracie plik windowsowski, rozpakowujecie tylko katalog, odpalacie plik Start Game i jesteście już w tej grze. No i oczywiście na koniec mały smaczek w wersji pod Windowsa, wciskając przycisk F dwanaście możemy zrobić sobie save state, czyli takie małe oszustwo, aby nie przechodzić gry znowu od samego początku. Ale wiadomo, my jesteśmy hardkorami, jesteśmy retromaniakami, takie rzeczy nam są obce, będziemy próbować grę przejść bez problemu, z jednym życiem, a gdy zginiemy, przejdziemy po prostu grę znowu od samego początku levelu, bo tacy jesteśmy dobrzy. E, czy gra mi się podoba? Zdecydowanie tak. Wczoraj poświęciłem tej grze już dobre parę godzin i powiem Wam, wciąga, wciąga i jeszcze raz wciąga. Spróbujcie, tak jak wspomniałem, gra w wersji cyfrowej jest dla wszystkich dostępna. Gdy komuś się spodoba, kupcie sobie może wersję też boksową, bo w taką grę w kolekcji warto mieć, naprawdę warto mieć. Gra, jak już powiedziałem, wychodzi, wyszła na Amigę, tak więc graficznie wygląda mega stylowo. Silnik Scorpion Engine naprawdę robi tu dobrą robotę i myślę, że każdy, który lubił Ricka Dangerousa, czy też inne platformówki jak Tony i tak dalej, i tak dalej, na pewno odnajdzie się tutaj w stu procentach. Giana Sister też tutaj widać, że e, ma jakiś wpływ, prawda? Platformówka klasyczna. Ta gra też będzie raczej dobrym klasykiem za dobrych parę lat, a w tej chwili naprawdę polecam tą grę z czystym sumieniem. Moi drodzy, to już wszystko. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał. Oczywiście link do gry jest w opisie na dole, więc wskakujcie na tą stronkę, pobierzcie, wypróbujcie swoje sił, dajcie mi znać w komentarzach, czy gra również się Wam spodobała. A ja już się z Wami żegnam. Trzymajcie się, cześć, do następnego razu.